W Polska Mówi dziś gościmy pana prezesa Piotra Guzowskiego, prezesa Polsko-Kazachstańskiej Izby Handlowo-Przemysłowej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Porozmawiajmy o Kazachstanie i o Polakach, którzy tam żyją. Jak im się żyje? Jacy oni są?
No, sporo Polaków było, bo tam w tej chwili liczą, że około 30-40 tysięcy jest, zależy jak to liczyć. <clears throat> A było około 160 tysięcy, bo ci, co byli wywożeni z Polski, to mówili, że jadą na Syberię, a to była ta północny Kazachstan, to jest Syberia, prawda, można powiedzieć, także Kazachstan.
To był Kazachstan, tak.
No, Polacy w Kazachstanie byli, można powiedzieć, ciepło przyjęci przez miejscową ludność, ponieważ Kazachowie przeszli też ciężki okres. Z 5 milionów wskutek głodu w Kazachstanie zostało 2 miliony, czego mało kto wie, ale to tak, to był, zmusili ich do osiadłego trybu życia, no i umarli z głodu, bo nie umieli orać. W związku z tym wiedzieli, że <clears throat> ci zesłańcy to nie są, na początku po Polaków przysłali jako wrogów ludu. Dopiero Niemców przesłali z nad Wołgi jako przesiedleńców, Czeczenów jako przesiedleńców, a Polaków jako wrogów ludu. To status jest najgorszy, bo nie można im było ani opuścić miejsca, ani nie można było się kształcić. Także to jest dla tego. W związku z tym polska diaspora dopiero w latach 60. mogła pójść na studia i uczyć się. W związku z tym, można powiedzieć, z tych wszystkich diaspor była najmniej wykształcona.
Najsłabsza.
Najsłabiej wykształcona. Niemniej wcale, że tak powiem, jeżeli światłość to pewnie inna, bo zupełnie inne. Też wielu Polaków, żeby uciec od prześladowania jako wróg ludu, ponieważ pochodziło ze wschodnich terenów Polski, została to Ukraina Ludowa, Ukraińska i Białoruska Republika Ludowa, no to szybko przechrzciło się, że są Ukraińcami. W związku z tym mogli ich kształcić się i inny status mieli, bo to byli już przesiedleniec.
Tak.
Dlatego ciężko Polakom jest było udowodnić potem, że są Polakami wskutek tego, że w pewnym momencie przeszli na tego. No ale na szczęście przeszedł ten okres braku ufności. No i w tej chwili no już młodzi, ci co studiują w Polsce, każdy stara się studiować w Polsce z młodych ludzi i to raczej zostają w Polsce.
I jak teraz jest?
Przejeżdżają, niektórzy wracają do siebie, bo mam i takie doświadczenie, takie doświadczenie. Niektórzy wracają, niektórzy zostają w Polsce, ale generalnie powiedzmy 80% zostaje w Polsce.
A ci, którzy tam są?
No najczęściej jakiś biznes mieli, albo po rodzicach mieli biznes, albo znam takich, co prawda ma tam 40 tysięcy hektarów ziemi, no to <laughs> no tak.
No tak, to zostanie.
Ale niemniej szukał w Polsce miejsca, jednak uznał, że tam ma większe szanse na rozwój. No to jak tam z dziećmi, jego wnukami będzie, to zobaczymy. Ale są różne doświadczenia. Starsi ludzie, no różne to było, prawda. W pierwszym okresie to tak było nieporozumienie, bo sprzedali mieszkania, wrócili do Polski, a to nie mieli nawet statusu uchodźcy, ani przesiedleńca, ani repatrianta. W związku z tym wracali do dzieci swoich, bo już domu nie mieli, a domy wtedy sprzedawali za $100 albo $150, bo to takie były ceny. Jak pamiętam, jak Ukraina powstała, była niezależna, no to pierwsze mieszkanie, jakie proponowali, żebym kupił, to było <laughs> za $180, także to takie ceny były. W związku z tym, ale w tej chwili sporo Polaków przyjeżdża, jest program, widzę, przygotowania Polaków.
Dolar miał inną wartość też wtedy.
Nie, kobiety się łatwiej aklimatyzują w Polsce, mężczyźni trudniej, bo kobieta znajdzie przy rodzinie zawsze jakąś swoją rolę, a mężczyźni jak się w pracy nie będzie mógł jakoś odnaleźć albo nie będzie miał odpowiedniego zarobku, no to znałem takich, co wrócili do Kirgizji, do Kazachstanu. No i małżeństwa, że tak powiem, są połowa tu, połowa tam, także nie jest takie proste.
A ci Polacy, którzy żyją tam w Kazachstanie, jak wygląda ich życie? Jak wygląda usytuowanie społeczne?
W tej chwili sądzę, że jest dobre. Dobre. Tak, przede wszystkim jest duży kontakt z ambasadą, z konsulatami, w związku z tym w ten sposób oni i status ich rośnie, dlatego że są zespoły polskie, także są domy Polonii, są nauczyciele. Także myślę, że generalnie poprawiło się to. Są organizacje polonijne, tutaj też prezes Polonii przesiedlił się już do Polski, a tam przekazał to. Także one dostały jakieś dofinansowanie, one działają dosyć prężnie, dosyć prężnie, mają zespoły.
One prężnie działają tam?
Znam taki, i jest bardzo ładny w Astanie, jest bardzo dobry zespół w Pawłodarze i przedszkole polskie w Pawłodarze. I I w Karagandzie również jest bardzo, bardzo prężne, także w Kokszetau też jest prężne. Także w tych ośrodkach, gdzie tam było najwięcej Polaków przesiedlonych, to dosyć, dosyć prężnie działają. Także naprawdę mają stroje i muzykę i rozwijają się.
No a oprócz zespołów, oprócz tych typowo w kierunku kultury idących rzeczy, tak z życia codziennego, jak to życie codzienne wygląda w Kazachstanie Polaków? Wtapiają się w krajobraz i w tę społeczność kazachską?
No poprzez pracę jakoś się wtapiają, ale jednak są, znaczy czują się jednak Polakami. Realizuje się poprzez pracę i no, tam nie jest takie proste. Tam jest 130 narodowości. Polska diaspora również ma swoje w parlamencie, Asambleja Narodów, swoje przedstawicielstwo. No starają się jakoś realizować, prawda? No nie jest to takie proste. Także nie jest to takie proste.
A sytuacja materialna taka jak Kazaków, czy troszkę różnią się?
Różnie, różnie tak.
Różnie.
To jest różnie, prawda? Tym, co się udało utworzyć swoje firmy i tego, to mają oczywiście lepiej, a ci, co są, to tak jak Kazachowie, tam jest jednak większa rozpiętość między bogatym, tak żeśmy nawet rozmawiali w Polsce, że między na przykład nauczycielem kazachskim, a powiedzmy dobrze usytuowanym Kazachem jest dużo większa różnica niż to jest w Polsce, także na prowincjach słabiej żyją, także tutaj starają się ci z prowincji wszyscy jak najszybciej wyjechać, prawda? Ale to jest, powiedzmy, nie są w gorszej sytuacji materialnej niż ogół Kazachów na tym samym statusie, na tym samym profesjonalnym. Polacy są techniczni, w związku z tym są bardziej cenieni, mają łatwiej znalezienie pracy w takich zawodach typu techniczne albo typu księgowość, prawda? Także <clears throat> to są większe szanse nawet niż Kazachowie, bo mają umiejętności to takie, ale muszą się pomęczyć troszeczkę i nie jest takie proste życie. Jakby było prostsze, to by na pewno zostawali tam, prawda?
A jeśli chodzi o dzieci, wychowywane są w polskim, że tak powiem, w polskości, w duchu polskim.
W duchu, tak, w duchu polskości, chociaż powiem pani, że jednak tam rosyjski zdominował, mówią po polsku, prawda, ale myślę, że w rodzinach to między sobą mówią po rosyjsku, chociaż tak, natomiast język polski znają, pacierz znają, te podstawowe wiersze znają, zwroty, piosenki polskie znają i tu w tym duchu są Wychowali. No jednak język polski w Kazachstanie do czasów Breżniewa był, można powiedzieć, zabroniony, prawda? To było prześladowanie za tego. Zresztą chciałem powiedzieć, że za zwracanie się na studiach, jeżeli ktoś mówił po kazachsku, też był wyrzucony ze studiów w Kazachstanie. I znam takich, bo jak było Expo 2017, to miałem przyjemność opiekować się studentami z tym z Kazachstanu, to opowiadali, że rodzice byli wyrzuceni, musieli drugi raz zdawać za to, że rozmawiali po kazachsku, byli dyskryminowani. W związku z tym nie ma co się dziwić, że i Polacy też ten język, chociaż przez babcię uczyły, książeczka była i największą pracę zrobiły babcie.
A szkół nie ma polskich?
Są, tak mówię, to jest szkoła, jest polska w Ałmaty i na pewno szkoła polska w Pawłodarze, bo byłem w tych szkołach.
Są.
W Karagandzie na pewno jest polskie przedszkole. W Astanie chyba też jest szkółka taka polska, ale i Kokszetau jest największa szkoła, też tam duża szkoła byłem, też tam byłem w szkole. Kościół tą rolę jest, prawda, że język polski podtrzymywany, są msze w języku polskim, w rosyjskim, prawda, także dużo kościołów w Karagandzie, w Pawłodarze jest kościół, w Astanie kościół, w Kokszetau.
Wszystko polskie kościoły.
I są polskie kościoły. Katolickie to są polskie. W Uralsku, no też te kościoły takie robią, one są do tych kościołów lgną nie tylko Polacy, ale ci, co nie są muzułmanami, bo nieraz na przykład też szukają jak gdyby miejsca sobie, bo cały czas szukają ludzie swojego miejsca. To na przykład i unici przychodzą, albo protestanci też przychodzą do kościoła i rozmawiają z księdzem. I tak rozmawiałem z tym księdzem, prawda, jak to jest. A on mówi, a przychodzą nawet Kazachowie, mówi, jak ci będzie dobrze, to zostań tutaj i bądź z nami, a jak nie, no to szukaj gdzie indziej, ale zawsze możesz wrócić. I mówi w ten sposób, bo tak zastanawiam się, w jaki sposób on utrzymuje to, prawda. On mówi właśnie, że każdy do niego może przyjść. I mówi, jeden taki opowiada, taki z ciekawostki prawosławny przyszedł, ale miał 25 lat wyrok za zabójstwo, no ale nie miał co ze sobą zrobił. Przyszedł i mówi, czy może tutaj być. Będzie chce tylko dostać jedzenie, ubrania, będzie wszystko robił. No i faktycznie wokół kościoła wszystko robił i za to miał utrzymanie. No ale pewnego dnia mówi, że musi wyjechać, bo go Z sąsiedniego rejonu prokuratura, milicja go wezwała, mówi jakaś, nie wiem, ale coś tam. No on jako autorytet pojechał tam, wraca i pyta się, o co chodzi. No Kazach zabił Kazacha, mówi, no to trzeba się zemścić, mówi, i tego Kazacha rodzina musi się tego odemścić. I go milicja wezwała, mówi, weź ty jako autorytet, weź tych uspokój, bo to będzie w nieskończoność. I przyjechał i mówi, co zrobiłeś? A mówi, no mówię tak, mówię, no i słuchaj, jeden zginął, tak? No zginął. Ty zabijesz, to już dwóch, tak? A ty pójdziesz do więzienia, to już trzech strata. No to dogadajcie się jakoś, skompensujcie to zabójstwo i tego. No i my tam dogadali się, już nie zabił, rodzinie rozliczyli się jakoś i wrócił do domu, czyli swoją rolę spełnił jako autorytet.
Kościół.
Kościół, tak. Także
Czyli jest duża różnica jednak w sposobie życia, w sposobie postrzegania świata między Kazachami a Polakami.
tak. To są ludzie jednak stepów, wielkiego stepu. Oni też mają swoje tysiącletnie tradycje, do których się nawet te prawda, czasy sowieckie na tego. Bardzo są rodzinni, nieprzyjechanie na urodziny tam do wujka, do tego, to jest naprawdę się trzeba tłumaczyć. Właśnie jak byłem, to też w Astanie, mówię, Piotr, jadę tam do Semipałatyńska, może byś pojechał ze mną, tam też takiego znajomego mam. No to musiał odbyć 3 dni tego, bo nie był parę lat. Także spotykają się, dosłownie widać, jak w stepie przyjeżdżają samochody, chłopaki pogadali, pogadali sobie, na środku skrzyżowania gdzieś tam spotykają i rozjeżdżają się. Także
A Polacy w tym jak się czują?
Polacy jednak aż tak się nie kontaktują ze sobą. Jedyne, musi być jakieś wydarzenie albo jakieś święto tego, także tutaj. No Kazachowie tych świąt to mają bardzo dużo swoich, różnych oni.
Czyli Polacy żyją we własnym gronie.
Raczej tak. No tutaj też postrzeganie prawo własności, bo step jest wszystkich, prawda? I tak z opowieści tych Polek miała ogródek. No i przyszła Kazaszka, sąsiadka sobie wyrywa marchewkę, a ona mówi, no byś chociaż powiedziała, że poprosiła. Mówię, a masz tyle marchewki, to co ci żal? Także inne podejście.
Inne podejście.
No bo w sumie rośnie, to rośnie, ziemia jest wspólna.
Czyli jest wszystkich.
No tak, także to jest takie inne. Ale są bardzo, bardzo dobrzy, bardzo są oddani, lubią pomóc. No, dzięki Kazachom to Polacy tam przeżyli, bo to nie umieliby przeżyć, prawda, ich podkarmiali albo przechowali u siebie.
Tak, ten kurt to jest takie suszone mleko z solą, prawda, to ich podkarmiali. Nie można ich było karmić, ale dzieci rzucały ich tymi białymi kamykami, bo to jest takie kuleczki. Nie wiedzieli, co to jest, ale potem okazało się, że to się rozpuszcza albo w ustach, albo się we wrzątku i to jest coś tego.
No tak, ale to już historia. Na szczęście teraz już jest inaczej i teraz jakieś...
Myślę, Polacy mają dobrą markę. Nie ma jakiegoś złego nastawienia takiego, powiedzmy, od razu, że to Polak. No i wszyscy pracujemy na to, żeby to zbliżać. Też wydaję informator w języku rosyjskim, polskim i kazachskim, bo to tak, żeby to był też nie tylko kazachskim i rosyjskim, polskim, ale też żeby ukłon. Coraz bardziej jest popularny język kazachski i tak jak 17 lat, 15 lat temu nie słyszałem na ulicy języka kazachskiego, tak teraz wszędzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pan Piotr Guzowski, prezes Polsko-Kazachstańskiej Izby Handlowo-Przemysłowej, był dziś naszym gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.